Na wszystko jest sposób.
I hear your saxophone and it just won't stop swinging.
Śmietanę najlepiej ubijać schłodzoną trzepaczką.
The kind of sound that makes my heart race a million miles.
A ciasto najlepiej wyrabiać drewnianą łyżką.
The sweetest notes that charm the birds from trees, intoxicating even honeybees. If music be the food of love, then baby, please play on.
Z cytryny więcej soku wyciśnie się, jeśli wcześniej podgrzeje się ją w mikrofali.
I feel your drum inside my heart and it just won't stop beating. And when you play the rhythm double time, it drives me wild, like a child.
W kuchni na wszystko są sposoby.
Now every passion, every symbol brings the kind of joy to make a bluebird sing. If music be the food of love, then baby, please play on.
Za to nie ma sposobu na bycie matką. Tego nie da się nauczyć.
Hej, tu Julka. Możesz się nagrać, ale szczerze są małe szanse, że to odsłucham.